Rząd skłóconej prawicy kompletnie nie radzi sobie z największymi problemami, z największymi wyzwaniami Polek i Polaków. Drożyzna, inflacja, dostęp do tanich mieszkań, zapaść systemu ochrony zdrowia, ale również, ale przede wszystkim rekordowa ilość zgonów, ale również rekordowo niska liczba urodzeń. Dzisiaj mamy najgorsze od 1945 roku, od zakończenia II wojny światowej, wskaźniki, jeżeli chodzi o depopulację i dzietność. I to nie jest polityczna, to nie jest przedwyborcza narracja, to są fakty, fakty potwierdzone przez Główny Urząd Statystyczny. Grozi nam katastrofa demograficzna. Według prognoz właśnie Głównego Urzędu Statystycznego, jeżeli nic się nie zmieni, w roku 2050 liczba mieszkańców naszego regionu spadnie do cyfry poniżej 740 tysięcy mieszkańców. To jest bardzo niepokojąca prognoza. Należy coś z tym zrobić. Dlatego Koalicja Obywatelska, dlatego Platforma Obywatelska, dlatego pan przewodniczący, pan premier Donald Tusk przedstawia kompleksowy program aktywizacji kobiet, ich powrotu na rynek pracy. Ale przede wszystkim to elementy przeciwdziałania właśnie depopulacji i efektywnego podniesienia wskaźnika dzietności. O programie Babciowe omówi, przedstawi pan poseł Rajmund Miller.
Szanowni Państwo, bardzo ważny program skierowany do kobiet wychowujących dzieci, dzieci do trzeciego roku życia, tak zwane babciowe. Będzie to świadczenie w wysokości 1500 zł dla każdej kobiety, która zdecyduje się podjąć pracę w czasie okresu opieki nad dzieckiem do 36 miesiąca życia, czyli do trzeciego roku życia. Jakie są korzyści z tego programu? Dotychczasowe programy, które dzisiaj są realizowane, nie zachęcają skutecznie kobiet do powrotu na rynek pracy. Te 1500 zł to są świadczenia, które kobieta, która będzie decydowała się na to, żeby powrócić na rynek pracy, będzie otrzymywała na opiekę nad dzieckiem, czyli będzie mogła te środki przeznaczyć albo na opłatę żłobka, albo na opłatę opiekunki, albo na opłatę innej osoby, na przykład właśnie dla tego babciowe babci lub dziadka, o których ona będzie decydowała. Dlaczego mówimy, że to jest tak ważne? Proszę Państwa, kobiety opiekujące się, 90% kobiet, które opiekuje się dziećmi, z tych 90% wraca tylko 50% Do pracy. 90% kobiet określa się, że chciałoby do tej pracy wrócić. Jeżeli chodzi o koszty tego systemu, obliczamy, że koszty wprowadzenia tego świadczenia to jest około 6 miliardów złotych rocznie. Nie jest to obciążenie dla budżetu państwa. Dlaczego? Dlatego, że kobieta, która będzie pracowała, będzie odprowadzała składki i inne świadczenia, które przewyższą nawet te 6 miliardów złotych, natomiast ona wróci na rynek pracy i będzie mogła mieć wyższą emeryturę, dlatego że te 3 lata, które dotąd poświęcała dziecku, przez ten okres czasu będzie odprowadzała składkę na emeryturę. Mało tego, ze względu właśnie na ten okres, który kobiety musiały poświęcać opiece nad dzieckiem, były inaczej traktowane w miejscach pracy. Nie mogły robić kariery, nie mogły kontynuować własnej drogi zawodowej. Dzisiaj program Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej umożliwia kobietom takie działanie. Następną korzyścią, jaka z tego wynika, proszę Państwa, jest to, że w tym programie mamy również, bo to nie jest tylko 1500 zł dla kobiet, które zdecydują się na podjęcie pracy, ale do tego programu Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska ma cały plan rozbudowy żłobków, o czym za chwilę powie mój kolega. Więc to jest taki system, który pozwoli kobietom wrócić na rynek pracy, być konkurencyjnymi. Mało tego, takie podejście do kobiet wychowujących dzieci spowoduje zachętę do rodzenia następnych dzieci. Ale jest to jeden z wielu elementów, które będziemy chcieli wprowadzić po to, żeby kobietom pomóc i zachęcić je do opieki do rodzenia dzieci. Proszę Państwa, musimy też powiedzieć o tym, że ten wprowadzone świadczenie nie zabiera innych świadczeń, które dotąd funkcjonowały, czyli tego opiekuńczego kapitału rodzinnego, które kobiety otrzymywały, ale jaka jest przewaga tego systemu? Dotychczasowy system oferował pieniądze tylko od 12 miesiąca życia do skończenia trzeciego roku życia. My oferujemy te świadczenia począwszy od urodzenia dziecka, ale w momencie, kiedy kobieta podejmie pracę, jak również świadczenia 500+ będą zachowane.
Polki boją się rodzić dzieci w państwie rządzonym przez skłóconą prawicę. Boją się, bo mamy drakońskie przepisy w zakresie prawa aborcyjnego, które cofają nas do standardów państw afrykańskich, standardów państw trzeciego świata. Boją się, bo nie mają możliwości finansowania przez państwo metody in vitro. Boją się, bo nie czują się bezpieczne. Dlatego te pomysły przedstawione przez pana premiera Donalda Tuska, przez Koalicję Obywatelską, przez Platformę Obywatelską mają właśnie podnieść ten poziom bezpieczeństwa Polek, tak by rodziły dzieci. Mówiliśmy nie tak dawno o mieszkaniach, o kredytach na tanie mieszkania oprocentowane na 0%.
Mówiliśmy o również wsparciu polskich rodzin, które nie zamierzają kupić mieszkania poprzez specjalną dopłatę do najem właśnie takich mieszkań. Mówiliśmy o metodzie in vitro, która zostanie przywrócona wtedy, kiedy opozycja, wtedy, kiedy Koalicja Obywatelska, kiedy Platforma wygra wybory. Dzisiaj mówimy o całym pakiecie działań, które wychodzą naprzeciw oczekiwaniom polskich matek, wszystkich Polek, które chcą wrócić na rynek pracy, które chcą rodzić dzieci. Bardzo ważne w tym wszystkim jest właśnie kwestia bezpieczeństwa, elementarnego poczucia bezpieczeństwa, które chcemy przywrócić. Pan poseł Rajmund Miller mówił o działaniach rządu Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego w latach 2007-2015. To jest świetny przykład. Proszę pamiętać, że w roku 2007 liczba przedszkoli w Polsce wynosiła dokładnie 373. W roku 2015, w ostatnim roku rządzenia Platformy Obywatelskiej, Polskiego Stronnictwa Ludowego, tych przedszkoli było 2722. A więc ta liczba przedszkoli wzrosła prawie pięciokrotnie. Przypominam również, że wprowadzono w Polsce najdłuższy urlop macierzyński, który trwał 12 miesięcy. To wprowadziła Platforma Obywatelska, to wprowadził premier Donald Tusk. Przypominam również o urlopie ojcowskim, dwutygodniowym urlopie ojcowskim wprowadzonym właśnie przez rząd PO-PSL. Przypominam również o programie Złotówka za przedszkole. To właśnie wtedy ten bardzo ważny program wprowadzono. Innymi słowy, przedstawiamy cały pakiet tutaj działań, które zostały zrealizowane i które będą realizowane wtedy, kiedy opozycja, wtedy, kiedy Koalicja Obywatelska, Platforma Obywatelska wygra wybory. I bardzo ważnym tego elementem jest babciowe. I tylko jeszcze jedna taka uwaga porządkowa. Babciowe nie jest adresowane tylko i wyłącznie do babci, do dziadków również, tak? Można będzie z tego sfinansować żłobek, tak? Do trzeciego roku życia. I tak jak mówił pan poseł Rajmund Miller, ten program się samofinansuje. Jego koszt to 6 miliardów, owszem, ale przy założeniu, że najniższy poziom płacy to jest około 2400 zł na rękę, to 1500 zł trafia właśnie do państwa i te 1500 zł powinno trafić z powrotem na wsparcie polskich rodzin, na wsparcie Polek.
Proszę Państwa, podsumowując, myśleliśmy i dalej naszym obiektem troski będą kobiety, które wychowują dzieci. Naszym obiektem troski będzie to, żeby przyrost naturalny w Polsce zwiększył się, a nie zmniejszał jak dotąd. Będziemy odwracali wiele trendów, które dzisiaj są realizowane wskutek błędnej polityki PiS-u. Chociażby traktowanie kobiet w ciąży, chociażby, jak wiecie Państwo, te wszystkie przepisy dotyczące aborcji. Będziemy myśleli o tym, żeby kobiety miały takie warunki, żeby mogły zarówno podejmować pracę, jak i opiekować się dziećmi. Dodam jeszcze, że to babciowe jest też bardzo istotne w sytuacji małej ilości żłobków w Polsce. PiS nie zadbał o rozwój ilości tych żłobków i dzisiaj mamy wiele gmin, w których nie ma ani jednego miejsca, w których matki mogłyby oddać dzieci do opieki w żłobku. Te 1500 zł pomoże również w sytuacji, w której jeżeli matka podejmie pracę, a dziecko zachoruje i wtedy nie będzie mogło być przyjęte wtedy do żłobka czy do przedszkola, właściwie do żłobka, bo to do 36 miesiąca życia, to te pieniądze przydadzą się w tym okresie na zapłacenie opiekunki, czyli matka będzie mogła pracować dalej w swoim miejscu pracy, nie brać zwolnienia tytułem opieki nad dzieckiem, zostać w miejscu pracy, a te środki pozwolą na to, żeby opiekunka zajęła się chorym dzieckiem.